Czego jeszcze oczekujesz od rodziców?
Czego, że odwołają uroczystość? Nikogo to nie zabije. Jesteś królową czy nie? Po prostu powiedz lordom, że królewna nie jest jeszcze gotowa. A i w ogóle to możliwe, że nigdy nie będzie. No trudno, to tyle. Żegnam panów. Wypowiedzenia wojny proszę przesyłać listownie.
Ja rozumiem, że to wszystko wydaje ci się niesprawiedliwe. Też miałam obiekcje, gdy wydawano mnie za mąż. Ale nie można zawsze tylko uciekać od życia.
Nie chcę się w tym wieku w coś takiego pakować. Chcę być wolna.
A jesteś gotowa ponieść koszty tej wymarzonej wolności?
Nie chodzi o to, że chcę ci zrobić na złość.
Staraj się zrozumieć, że ja robię to wszystko tylko dla twojego dobra.
Ale tu chodzi o moje życie, a nie... I jestem jeszcze za młoda.
Wyjaśnię ci to, musisz tylko zacząć
Jakoś bym ci to wytłumaczyła, ale ty mnie nie chcesz słuchać.
słuchać.
Daję słowo, Angus, w życiu się na to nie zgodzę. Jeśli moje zdanie coś znaczy. A zrobiłam to, to było trudne.